Cześć, tutaj vdr, witam was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj znowu skupimy się na maratonie na pojazd kołowy E B R siedemdziesiąt pięć. Jak już wiecie, ten maraton rozpoczął się dwudziestego pierwszego grudnia, ale ja posta-, przepraszam, lutego oczywiście, ale ja postanowiłem cofnąć się do poprzednich maratonów i porównać sobie wymogi, które mieliśmy kiedyś z tym, co jest teraz, ponieważ odnosiłem wrażenie, że jest dużo trudniej i wymaga ten maraton dużo więcej poświęcenia, dużo więcej bitew do tego, żeby zrobić sobie ten czołg i go ewentualnie dostać za bez płacenia jakichkolwiek pieniędzy. No i okazuje się, że tak właśnie jest. Wziąłem sobie Progetto czterdzieści sześć, Caernarvona A X i S U sto trzydzieści P M, czyli trzy poprzednie maratony, które odbywały się na bardzo podobnych zasadach, właściwie takie same zasady, czyli mamy dziesięć etapów, dwie ścieżki, jedna teoretycznie bardziej skillowa, gdzie wykonujemy misje różnego rodzaju, no i druga, ta powiedzmy gr-, dla grindu, dla osób grindujących typowo, czyli zdobywających doświadczenie, gdzie musimy zdobyć odpowiednią ilość doświadczenia do tego, żeby, y, przeskoczyć następny etap. Przypominam, że to jest doświadczenie bazowe, nie liczy się tutaj w żaden sposób konto premium. No i rozpisałem sobie to wszystko, widzicie w pierwszej tabelce mamy Progetto, na niego potrzeba było trzysta dwanaście tysięcy expa łącznie, Caernarvon A X dwieście osiemdziesiąt, S U sto trzydzieści P M dwieście pięćdziesiąt trzy, czyli mamy tutaj tendencję spadkową, no i E B R siedemdziesiąt pięć, sto trzydzieści trzy tysiące, ale to są tylko i wyłącznie misje, w których trzeba zdobyć doświadczenie. Nie liczyłem tutaj jeszcze misji, y, w których macie te inne wymagania, czyli wygrać siedem bitew na drugim etapie, wygrać dwadzieścia pięć bitew na czwartym, wygrać trzydzieści pięć bitew na szóstym, być dziesięć, być osiemdziesiąt razy top dziesięć na siódmym etapie i na dziewiątym etapie dziewięćdziesiąt razy w pierwszej dziesiątce pod względem zdobytego doświadczenia. No i teraz przechodzimy do drugiej tabelki, gdzie rozpisałem sobie średni bazowy, średnie bazowe doświadczenie sto, dwieście, trzysta i tak dalej. W moim przypadku jest to około sześćset punktów. Możecie to bardzo łatwo sprawdzić, wchodząc sobie na swój profil World of Tanks, patrząc, ile to jest mniej więcej doświadczenia. To jest tylko i wyłącznie przybliżone, tak naprawdę sza-, szacuję, że mam około sześćset doświadczenia bazowego, ponieważ ja gram cały czas praktycznie na koncie premium i mam około dziewięćset punktów, to jeżeli odejmę od tego jedną trzecią, czyli to, co daje mi w tym momencie konto premium, no to około sześćset wyjdzie mi podstawowego doświadczenia. Musicie wiedzieć, jeżeli chcecie to policzyć, musicie wiedzieć mniej więcej, ile bitew zagra-, zagraliście na koncie premium i w ten sposób można to obliczyć. Tak jak mówię, to jest tylko szacunkowa wartość, nie ma niestety nigdzie wartości takiej dla każdego konta. Nie da się tego w żaden sposób tutaj zdobyć. No i chciałem policzyć, ile bitew potrzeba przy zdobywaniu każdej z tych ilości doświadczenia średnio w bitwie. No i wziąłem sobie oczywiście tutaj to doświadczenie całkowite, podzieliłem przez ilość doświadczenia na bitwę, no i wyszło mi tutaj, ile bitew trzeba zagrać było na każdy czołg. Te czerwone pola za chwilkę wyjaśnię, o co z nimi chodzi.
No i powiedzmy w moim przypadku było pięćset dwadzieścia bitew na Progetto, czterysta sześćdziesiąt siedem na Caernarvona, czyli mniej, na S U tylko czterysta dwadzieścia dwa, ale na E B R czterysta dziewięćdziesiąt dwie bitwy. I skąd to się bierze? Tutaj macie trzecią tabelkę, w której rozpisałem tylko i wyłącznie etapy, w których macie zrobić jakieś określone zadania, czyli nie wbijacie tego doświadczenia takiego czystego, tylko macie jakieś inne zadania. No i mamy drugi etap, wygrać siedem bitew. Przyjąłem sobie, że około pięćdziesiąt procent win ratio będę miał, zapewne troszkę więcej, ponieważ jestem trochę lepszym graczem, ale średnio dla serwera to jest pięćdziesiąt procent, więc załóżmy, że do wygrania siedmiu bitew potrzebujecie czternastu gier. Czwarty etap to już jest pięćdziesiąt gier na dwadzieścia pięć wygranych i siedemdziesiąt bitew na trzydzieści pięć wygranych. Później bardzo, ale to bardzo optymistycznie zakładam, że we wszystkich bitwach, w których zagram, będę w top dziesięć, chociaż tak zapewne nie będzie. I tak samo w dziewiątym etapie zagram dziewięćdziesiąt bitew, we wszystkich będę w pierwszej dziesiątce, czyli będę miał dziewięćdziesiąt bitew, chociaż tak też nie będzie, bo wiemy, że jest różnie, czasem można jakoś głupio się zabić, wyjechać za daleko, zostać odstrzelonym przez artę, cokolwiek może się wydarzyć. No ale przyjmując takie coś, jeżeli sumujemy te wszystkie bitwy, to wychodzi trzysta cztery dodatkowe bitwy, które muszę zagrać, oprócz tych stu trzynastu, czyli jeżeli sobie wezmę nawet tutaj, widzicie formułę, to mam te sto trzynaście tysięcy podzielone przez moje sześćset, przez moje sześćset expa, plus dodatkowo te trzysta cztery bitwy. Wychodzi czterysta dziewięćdziesiąt dwie bitwy, czyli wychodzi więcej niż to było na S U sto trzydzieści i prawie tak dużo jak było na Progetto. No i teraz jeżeli zaczniemy trochę bawić się z tymi wartościami, to zobaczycie, że tych bitew może być naprawdę dużo więcej. Załóżmy, że nie będę w każdej bitwie w top dziesięć, tylko będę powiedzmy potrzebował dziewięćdziesięciu pięciu bitew, nawet niech będzie, i w tym przypadku będę stu dziesięciu bitew potrzebował, żeby być w tej pierwszej dziesiątce. Tu się automatycznie zmienia ilość expa, którą wbijam, ale to jest mniej ważne, natomiast zobaczcie, że już pięćset dwadzieścia siedem bitew. pięćset dwadzieścia siedem bitew będę potrzebował na to, żeby zrobić ten czołg, tak? I automatycznie misja na ilość bitew zwiększyła mi się do trzystu trzydziestu dziewięciu, więc taki mniej troszkę optymistyczny wariant zakłada, że już nawet więcej bitew będę musiał zrobić niż na Progetto. Ciekawostką jest też to, co tutaj wyliczyłem, czyli ilość expa, którą wbiję sobie w danym etapie przy swoim założeniu, że robię sześćset średniego expa. Jeżeli sobie weźmiemy tą tabelkę, to zobaczcie, to bym wbił osiem tysięcy czterysta, czyli najwięcej tak naprawdę ze wszystkich, ze wszystkich możliwych maratonów. Na czwartym etapie wbiłbym trzydzieści tysięcy expa, czyli tyle samo, co było potrzeba na Progetto. W szóstym etapie czterdzieści dwa tysiące, czyli też siedem tysięcy więcej niż było kiedykolwiek potrzeba. W siódmym etapie to już jest pięćdziesiąt siedem tysięcy, czyli bardzo, bardzo dużo. To jest siedemnaście tysięcy więcej expa niż y, potrzebowałem na jakimkolwiek innym maratonie. No i na dziewiątym etapie sześćdziesiąt sześć tysięcy punktów doświadczenia. To jest bardzo, bardzo dużo. Y, naprawdę to jest dużo więcej niż było kiedykolwiek potrzeba nawet na dziesiątym poziomie. No i dlaczego Wargaming tak postąpił? Oczywiście dlatego postąpił, żeby wyciągnąć od nas trochę więcej pieniążków. Y, Etap do szóstego, do szóstego etapu jesteście w stanie zrobić tę misję dość łatwo, nawet jeżeli jesteście kiepskimi graczami. Yy, bo tak naprawdę mając nawet te czterdzieści kilka procent punktów, czterdzieści dwa, czterdzieści kilka procent win ratio, to drużyny wam wygrają tę bitwę. Będziecie potrzebowali trochę więcej niż powiedzmy pięćdziesiąt bitew, w tym przypadku sześćdziesiąt, może prawie siedemdziesiąt, ale tak czy inaczej będziecie to w stanie zrobić. Natomiast w tym momencie bycie w top dziesięć dla gracza, który ma sto czy dwieście czy trzysta średniego expa na bitwę, jest naprawdę dużym wyzwaniem, dużym problemem, a żeby to zrobić osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt razy, on będzie potrzebował ogromnej ilości bitew, więc to, że tutaj w tych miejscach wychodzi wam dużo mniej bitew, teoretycznie potrzeba dużo mniej bitew na zdobycie tego czołgu, tego pojazdu niż w poprzednich maratonach, to się nie kalkuluje. To jest tylko i wyłącznie pobożne życzenia są, bo po prostu wiemy o tym, że ten gracz nie będzie w stanie tak dużo tych bitew zrobić. Możemy liczyć, że, no nie wiem, może w, tutaj będzie potrzebował zamiast, zamiast osiemdziesięciu bitew, może będzie potrzebował sto trzydzieści na przykład bitew, albo będzie potrzebował w dziewiątym etapie zamiast dziewięćdziesięciu sto pięćdziesiąt, dajmy na to, żeby być w pierwszej dziesiątce w każdej bitwie. No i wtedy widzicie, że automatycznie to nam się zwiększa cały czas, tak? Yy, Po prostu jest, jest, ten, jest ten maraton skonstruowany tak, żebyśmy się odbili od tego, od tego poziomu, żebyśmy do tego siódmego poziomu doszli i już nie chcieli tak naprawdę dalej grać, tylko ewentualnie wydali za cztery etapy pieniądze, żeby Wargaming na tym zarobił, więc tak to wygląda w tym momencie. Jest to, jest to duże utrudnienie, zwłaszcza dla graczy tak naprawdę, którzy grają słabiej, czy którzy grają lepiej, bo dla nich nawet jeżeli robią bardzo dobre dobre tutaj wyniki w doświadczeniu, to ilość bitew tak czy inaczej będzie zwiększana. Nawet dla osoby, która robi pięćset, zobaczcie, tutaj pięćset średniego expa, to już jest pięćset trzydzieści bitew, czyli więcej niż było na S U. Jeżeli tutaj sobie zwiększymy te, te oczekiwane ilości bitew, na, dajmy na to na sto dwadzieścia nawet, no to już widzicie, że nawet, nawet osoba, która ma pięćset bitew, pięćset średniego expa, potrzebuje pięciuset osiemdziesięciu bitew, żeby zrobić ten, ten czołg, czyli więcej niż trzeba było na Caernarvona. Więc Tak, tak wygląda ten, tak wygląda ten cały maraton. Ja nie będę się rozwodził nad tym, czy to dobrze, czy źle. Chciałem wam to przedstawić po prostu jako taką tabelkę, która jest przejrzysta, w której możecie zobaczyć sobie te wszystkie wartości i porównać sobie je z poprzednimi, poprzednimi maratonami. Nie ma się co dziwić, że Wargaming stara się zarobić jak najwięcej pieniędzy, natomiast według mnie czołg nie jest warty aż takiego długiego siedzenia i poświęcenia takiej ilości czasu, żeby go zdobyć. Jeżeli go bardzo będziecie chcieli, to pewnie wydacie na niego jakieś pieniądze. Natomiast moja rada jest taka, żeby po prostu zrobić sobie do szóstego etapu, zdobyć te kredyty czy te nagrody, które są za kolejne etapy, no i tak naprawdę darować sobie dalsze grindowanie. Jak widzicie, zostaliśmy mocno zaskoczeni tutaj misjami. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale nie sądzę, żeby dużo osób zrobiło powyżej tego szóstego etapu, bo po prostu wymaga to naprawdę strasznie dużo siedzenia i strasznie dużo bitew. Jeżeli założycie sobie, że robicie trzydzieści bitew wieczorem, a to nawet cztery godziny gry, pięć godzin gry, no to zrobienie siódmego etapu z dziewiątym etapem to jest pewnie jakieś siedem dni, tak? siedem dni może być nawet, bo to ponad dwieście bitew będziecie musieli pewnie zagrać, czyli, czyli nawet tydzień wam zajmie zrobienie tylko tych dwóch etapów. Zostawiam was z tą tabelką, przyjrzyjcie się jej dokładnie, napiszcie swoje komentarze, co na ten temat sądzicie, jakie są wasze spostrzeżenia na temat tych liczb wszystkich tutaj. Zobaczymy, co, co wymyślicie również. Mam nadzieję, że ten filmik wam się podoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, bo, bo troszkę nad nim posiedziałem i chciałbym, chciałbym zobaczyć, czy, czy wam się takie, takie materiały podobają i chcecie bardziej takie analityczne również treści zobaczyć na moim kanale. No i to, no i to wszystko właściwie. Nie ma tutaj więcej o czym mówić. Liczby mówią same za siebie, jak to się mówi. Matematyki nie oszukasz. No i maraton jest zdecydowanie trudniejszy niż te, które były poprzednio, właśnie przez te zmiany w misjach. Tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się.